To film jest o mannie, wiesz, jest po prostu, wydaje mi się, o marzeniach, wiesz, o marzeniach.
Jeszcze raz. 3, 4.
Do produkcji jakby doszło tak, że po festiwalu w Warszawie po Skopce zacząłem rozmawiać właśnie z Maciejem Ślesickim. On się spytał, jak ten film powstał, ja mu opowiedziałem, jak to u nas wyglądało, jak sobie poradziliśmy z tym wszystkim. Na pierwszą wersję Manny mieliśmy 300 zł. No, cały film powstał za 300 zł. Także jak gdyby powiedział mi, słuchaj, napisz ten scenariusz tak, jak ty go sobie wyobraziłeś, nie zwracając uwagi na jakieś tam problemy finansowe czy terytorialne po prostu. Że chcesz mieć tam wielbłądy, to napisz, że chcesz mieć wielbłądy.
Tak, tak mam dobrze, tak mam dobrze. Dobra, dobra.
Weź potrzymaj to. Pan może kolegom. Nie mamy gwarancji.
Wróć na nich! Chłopaki, gracie do kamery! Odwrócić się!
Słuchajcie, to jest taka paranoja, facet z gołym dupskiem z piwem. Za chwilę za nim idą wielbłądy, kurde.
O! Jakie ma fajne ucho. On ma dolepiane jakoś.
Śmierdzą strasznie, nie?
Super, dzięki wielkie.
Rzuć ten mikrofon, zapraszam do zbierania.
I...
Bardzo ciekawym doświadczeniem były te wanny, scena z wannami. Takie nietypowe, żeby cały dzień w środku października siedzieć z gołym tyłkiem w wannie pełnej tylko piany.
To jest ta scena, której aktorzy boją się najbardziej, ponieważ mamy jakieś 8 stopni, a będą musieli sobie poleżeć parę, kilka dobrych godzin w tych wannach. Podejrzewam, niezbyt ciepłej wodzie.
Nie tylko zimne powietrze, w mordę woda leci! Nie tylko zimne powietrze, piana!
Dobra?
Mamy
Paweł.
Taśmę.
Ja proponuję sprawdzić, tak.
Fajnie, ale szkoda, że nie razem.
Weszlibyście sobie sami.
Ile tej wody chcesz?
W internecie wejść na to będzie.
No nie, rarytas. No. O Jezu! Takie zimne to za gorąca.
Za gorąco. O!
Dobra.
O, królu złoty, teraz to ma. Natalia, rzuć mu to jeszcze
Tobie wody nie dali.
A wiesz, a sprawdzałeś, czy telewizor działa, tak? Tak to jest?
Koniec!
Zobaczysz, to jest zima, no ludzie, no.
Zima, zima, tam to jest zima.
To nie może tak być, Marcin.
W ogóle nie widzę, że to są wanny.
Dobra, dobra, już zasłaniamy.
Uważajcie. Jest okej chyba.
Dobra, to schodzimy.
Jest.
Akcja!
Koniec. Stop! No. Takie trochę ropne zapalenie, ale...
Coś wygląda jak profesjonalista.